They emerged from the shadows and vanished into sunlight. Outside the wall, their reputation lingered over no man's land like a shroud of fear, a weapon far more effective than brass or steel. Merrick and Keegan. These were the men Dad had spoken of, the ghosts. And someone dared to go against them. They were headed to San Diego, Federation territory, to find their man Ajax. Ghosts. We'd only imagined them. Now, we were determined to be one of them.
Cześć wszystkim, z tej strony Vuhaj i zapraszam na Call of Duty Ghosts.
All right, remote sniper's online.
Scan around. We need to get eyes on Ajax.
Yy, dla spostrzegawczych ludzi, jak możecie zauważyć,
For a closer look.
graficznie to wygląda dużo lepiej niż ostatnio, dlatego że przez weekend yy, Activision, yy, a raczej Infinity Ward, yy, zrobili jakieś modyfikacje i optymalizacje, więc było pełno update'ów gry. Konkretnie jeden. <laughs> Z tego co pamiętam jeden. Ale, ale jak widzicie, jest dużo lepiej.
He's now on the there, twelve o'clock.
Dużo.
Zoom in.
Dobra.
Right there, zoom in.
Bez gadania.
That's him. That's our boy.
Ale bym go zabił. Ach. Hehe.
They're moving and we should go now.
We're going in there. What about backup?
Why do you think you're here?
To co robimy? Cel osiągnięty? Co oni nam każą?
Convoy incoming.
Widzicie? Bardzo ładnie, nie? Konwój.
Grab that grenade launcher.
Dobra. Biorę.
Shots carefully. We'll have to trigger him to detonate.
Czyli mam oznaczyć to, co będzie tu jechało. Okej. Widzicie, jak to ładnie wygląda?
Here they come.
Coś pięknego.
Tag the trucks.
Znaczy, no nie przesadzajmy, tak?
That's a hit.
To nie jest y, Crysis. Czy tam Battlefield graficzny. O, on strzelił też sobie.
Confirmed hit.
Dobra. Już?
Convoy clear. Let's move.
A mogę, mogę to wywalić.
Looks like they're moving out. Something's up.
Nie. Mogę to wywalić. Mogę, mogę. Idę.
All right, let's load up.
O, mam iść. No idź, piesku, już, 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 Szarik. Proszę. Wejdź. No i co?
Watch and learn, kid.
No dobra.
We're moving Ajax, so our window's closing fast.
Mało czasu.
We'll hit him at home plate and work our way up from there.
Mamy ratować Ajaxa, tak myślałem. O.
When you're ready.
Będziesz gotowy. Jeszcze nie?
Logan, blow it now!
Hehe. Dobry motyw, nie?
Weapons free!
No, szybciej. Wow. Wymieniaj, wymieniaj! Ach. Wow. Co się dzieje? Masakra. Rzeźnia po prostu. Szybko!
Move, move, move! Hurry, before more guys get here!
Tam będziesz się chować? Q, aby przysłać psa do ataku, okej. To pies niech z tamtej.
Keep fire!
Dobra. Aj, dostaję.
Gotta reach Ajax!
Piesek. Ten sobie stoi na pałę w ogóle.
Cover me! Cover to cover!
Dobra, biegniemy, biegniemy. Trzeba biec cały czas do przodu. Au. Biegnę na pałę.
Pushing forward! Reinforcements coming in!
O! Zaskoczył mnie. Dobra. Au. Au. Ale dostałem. Co nie?
Ajax is just ahead!
Gdzie oni są? Au.
Hurry, before more guys get here!
Co? Macie. <laughs> Czekam, czekam. O kurde. <laughs> Kartofel za kartofel. Ja wam dam. Dobra, ja, ja na pałę do góry biegnę. Ale ja, a ja zlamiłem. Ale zlamiłem lekko, sorry. Mam coś z czułością chyba źle ustawione. Do, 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 do. Muszę się przyznać, że parę dni nie siedziałem przy kompie. I, i tak to właśnie jest. Dobra. Gdzie macie clear?
Move! Ajax won't last forever!
Piesek tego, to ja tego.
Dobra. Gra zapisana. Biegniemy. Do góry, do góry. Szybciej.
Ajax should be up here. Fingers on triggers.
Szybciej Ajaxa musimy. Ajax. Ajax czy Ajax? Jak oni mówią wreszcie? Ja mówię Ajax. Przecież w Polsce gram. No, powiedzmy. Taki dylemat. O nie.
Holding Ajax. Check it out with a remote sniper.
E, remote sniper. Który to był klawisz? Q? N?
Use the remote sniper.
N. Okej.
We breach on your shot.
Rozpoczynamy po twoim strzale. I tutaj.
On you.
Dobra. Przy drzwiach. Dobra, walić to. Tego nie mogę, tego nie mogę, tego mogę.
Take a shot. Go, go, go!
Ej, strzeliłem do niego, nie?
Clear right! Clear left!
Nie ma.
Room secure! He's not here!
Where is he?
Uh,
Where is he? Where did you take him?
Ile szczegółów, nie? Bardzo ładnie to wygląda.
Where is he? Where is he?
I don't know what he is!
Riley's got his scent.
Let's go.
No, no, yo, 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 yo no.
I bardzo dobrze. Żołnierz Federacji pięć. Ciekawe. Wow, zjeżdżam i oberwałem.
Use the remote sniper to clear those R P Gs!
Okej.
R P G!
Schowałem się, żeby... Jest. Dobra.
All clear.
Szybki byłem, wow.
Stick with Riley. He'll lead us to Ajax.
On zaprowadzi do Ajaxa, okej. Trzeba się pilnować Szarika.
Let's go! Reinforcements will be here any second!
O, gadają już tam. Co? Co, ziomek? Piesek, ty nie potrafisz wąchać wody. No nie gadajcie.
Enemy patrols. Probably a dozen guys total.
We don't have time for this. Gas masks on.
Dobry jestem, nie? <laughs> Wiedziałem, że będzie grane. Wiedziałem. To było do przewidzenia.
Contact, twenty meters.
I can't get a shot!
Quick, before they move him again.
Więcej gazu. Więcej gazu.
Target down. Contact, eleven o'clock.
Jeszcze gazu. Cyklon B, kurde.
Enemy infantry in the open. Grenade!
Granat. A ten? Ej, ten nie wybuchł. Lol.
Contact, thirty meters.
Dobrze, tego kolegę. Tego, tego. Amigo, amigo. Coś tam jeszcze było? Tu widzę. Au. Tam wyślemy pieska. Gdzie jest piesek? Co ty robisz? E, okej. Pewnie nie można tam pieska wysłać. Ja widzę go. Jakiś tam nabój powinien go trafić, prawda? O. Gaz. O nie, brak am- amunicji. Przeładuj. To jest nasz, tak. Jeden, drugi, trzeci. Mm. Nie było mi przykro ciebie, wiesz? Bardzo mi nie było. O, raca. Tup, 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 tup.
Riley's picked up the scent again.
Znowu podjął trop, okej. No piesku. Ja proponuję wymienić naboje. A, nie musiałem. No jasne, że musi być blisko, bo ja wiem, gdzie idę. Co? Ja proponuję tutaj. Co wy na to?
This must be where they're holding Ajax. Keegan, Logan, there's another entrance.
Tu? A, i no, no tutaj. Widzicie to? Ja mogę przejść, ale czy ty przejdziesz? No kolego. Dajesz. No dajesz, Keegan. Dobrze. Co? A, o Jezu, zabiłby mnie, widzisz? Widzisz? Nie żyje. Idziemy. Tu? Inne wejście, to tutaj. To co? Co robimy, ziom?
We found another door. No guards.
We'll wait for your go.
Logan, get over to that door. Belay the first.
Dobra. No dobra.
Breach in five.
I będzie boom headshot. Albo i nie. Będziemy ich dusić? I bam. Jeden, drugi, trzeci. Ej, trafiłem go, nie? Raz w główkę.
A, ale się zgrałem z tym slow-mo. O, a jesteśmy. Ajax, Ajax.
Ajax!
Ale mnie prze... Ej, jak mnie przepchnęli. Gdzie jestem?
It's bad.
Son of a bitch. Hang in there, Ajax. Hang in.
Trzymaj się, ej!
He's targeting. Look. The wall.
Come on, hang in there, Ajax.
He's gone.
Damn it.
Wiem, że to chamskie, ale słyszałem, że, że ten, że murzyni zawsze pierwsi giną. Czy oni muszą podtrzymywać takie, takie rzeczy w grach?
List. Rourke's targeting ghosts.
Tu nic nie widać.
But who the hell is Rourke?
No time to explain, kid. They're coming in. We need to move.
Rourke, nie mam czasu na wyjaśnienie. Oni się znają, czyżby to był... Zgaduję. Naprawdę, były kolega?
Okay, but you need to get back to L A.
Albo przynajmniej wróg, którego znali, tylko oni?
Hey, incoming! Back down!
On...
Logan, thin him out with the remote sniper!
Dobra.
Those choppers are our ride out of here. You take the one on the far side of the field. Take out those L M Gs! It's clear! Go, go, go!
Wszystkich jak kaczki. Jak z gier na Pegasusa, tylko nie mam tego pistoletu fajnego.
We made it. Thanks. Take it off.
Ej, wszystkich wybiłem chyba.
Now get yourselves home.
All right, leave it! Riley!
A ja, a ja? Ja nie mam broni, wiecie? Potrzebuję broń.
Get to the chopper!
Get to the chopper. Dobra. Idę.
Logan, the chopper!
Idę. Cześć, Szarik.
Cover us with the remote sniper so we can take off!
Dobra.
Take out the turret!
Co?
Shoot the truck! Command, this is Viking. We've acquired an enemy helo and an R T B from south of the wall.
Wszystkich.
Do you copy?
Jest.
Can you hear me? Dad? We've got a full Federation division moving on Fort Santa Monica. You boys have to get back here quick.
Uuu.
Dad!
Uuu, grubo. Grubo. Tak więc do następnego filmiku, gdzie pewnie będziemy szli ratować ojca. Z tej strony mówi Vuhaj. Cześć!